Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i w kolejnej relacji z kolejnego top sto. Ale tym razem tego top sto nie miałem zamiaru wbijać, nie spodziewałem się, że się uda. E, no i tutaj widzicie, <laughs> kto powiedział, że krokiety nie działają w dwudziestce? Otóż działają. Tutaj był by the way taki fajny trik, którego się nauczyłem od prosów. Nie będę go dokładnie tutaj opisywał, ale widzieliście, jak to zrobiłem, więc sami możecie sobie tutaj wywnioskować. Natomiast przez pierwsze kilka meczów, patrzcie zaraz na te mikroruchy Kante, patrzcie, co mogłem robić, patrzcie, jaki był responsywny gameplay. Ale tylko pierwsze kilka meczów, o tym sobie pomówimy za chwilkę. Natomiast tutaj widzicie składzik. No i właśnie taki oto skład, tutaj to widzicie, jak to było ustawione normalnie. W grze grałem takie coś, Kante na S P O, dwóch napastników i reszta generalnie miałem czterech S P D-ków, albo potem grałem dwóch napastników i czterech S P D-ków, tak? Aouar, Mendy, Kante i Cyprien. Dlaczego grałem taką oto formacją? Tutaj pierwszy gol stracony w tym fut champions, oczywiście cudowna, ukochana animacja wyciągania ręki, no to nie ma znaczenia, bo mecz wygrany lightowo. Ale tak tylko chciałem pokazać. No i dlaczego grałem taką dziwną drużyną? To nie jest jakaś super drużyna, to nie jest drużyna, którą bym wam polecił, z takiego patrzył, tak jak zrobiłem ładnie też w balona Beniaderkiem, ruchami małymi. Natomiast no chodziło tutaj po prostu o to, yy, ostatnio też wam mówiłem w filmikach z kariery Mefino, tak? Yy, oj, to była pierwsza porażka z Witek. Znowu wiecie, tutaj jest taka, taki gol normalny. Tak, tu prawym, błąd w obronie delikatny, prawym to zablokował, no ale generalnie gol normalny, tutaj troszkę laga było. Tutaj jakoś się zmieściłem. Strzeliłem na jeden do jednego, mecz był na moją, tam z moją przewagą, ale tutaj po prostu gościu zrobił trackbacka w końcówce meczu. No i cóż, przegraliśmy nasz pierwszy meczyk. A tutaj będziecie widzieli szczura, patrzcie, jak szczury grają. Szkoda opisywać. Natomiast wracajmy do opisu. Dlaczego taki skład? Dlatego taki skład, ponieważ miałem, jak wam to mówiłem w filmikach z kariery Mefinio, no ja generalnie sprzedałem większość mojego składu pod inwestycje, został mi Kante, no bo Kante, wiecie, chciałem go sprzedać, ale Kante spadł z trzy i pół miliona, kupowałem go za okazyjne trzy trzy osiemdziesiąt i tak spadł trzy, z trzy i pół miliona sobie do dwa dziewięćset, tak, no więc no nie było sensu sprzedawać Kante pod inwe-, pod inwestycje, ale sprzedałem resztę składu. No i właśnie jestem zakopany w tych overallach, więc nie mogłem nawet zawodników odkopać tutaj w tym momencie. No i generalnie musiałem grać tym, co mi się udało, tam wylicytowałem paru zawodników, wiecie, bo tylko przez licytację, wtedy wchodzicie na webupa, wtedy się da, no nie będę już tego wam tłumaczył, tak? Natomiast tak wygląda po prostu mój składzik. Tutaj go, no taki set, dragback, znalazł miejsce w polu karnym. I tutaj bilans na początku nie pokazuje, ale to było coś koło tam, nie wiem, teraz osiem jeden albo coś takiego, albo dziewięć jeden, tutaj widzicie Kante, który poszedłem nim na lewą nogę, wiecie, trzy gwiazdki słabszej to nie powinno wchodzić, ale czasami jak się jest w dobrej pozycji, to takie coś jest w stanie wejść. I tutaj bardzo ładne wycofanie przytomne.
I było trzy do jednego. I właśnie bilans dwanaście do jednego. I tam za jakieś trzy cztery mecze yy, chyba już pokażę bilans wrogu, bo tak jak zwykle właśnie nie pokazuję bilansu na samym początku. I właśnie do tego momentu, gdzieś tam nawet wcześniej, gdzieś tam pierwsze jakieś osiem meczów, do tego dwitka mniej więcej przypuszczam. Yy, gameplay był w miarę fajny, ale potem się popsuł, potem już był beznadziejny, ale nie był aż tak beznadziejny jak na przykład tydzień temu. Tydzień temu grałem w fut Champions, nie robiłem z tego relacji, też właśnie jeszcze takim gorszym w ogóle miałem sprzedany skład, takim po prostu resztkami, patrzcie, jak będę jak przebojowo się tutaj przedarł, takimi resztkami. No i właśnie wtedy był tak beznadziejny gameplay, że ja tam tylko dobiłem tego golda i tak samo no nagród z tego golda też nie pokazywałem w tym tygodniu, no bo tak jak mówię, jestem zakopany w nieprzepisanych, tak, nie mogę otwierać żadnych paczek. I tutaj w tym momencie, jako że pod koniec tym składzikiem właśnie grałem te cztery cztery dwa, to postanowiłem, dobra, już odkopałem się troszkę z tych nie-, nieprzepisanych, postanowiłem, że w końcu, no dobra, zagramy sobie czymś normalniejszym. Tak kupiłem tego Mbappé po, tanio-, po taniości, Daniel James na ósemce, no i tak sobie grałem, tak, Mbappé lewe skrzydło, James prawe skrzydło, no i Atal z Ben Yedderem na napadzie, no i wiadomo, Cyprien oraz Kante na S P D-kach i głównie właśnie grałem sobie cztery cztery dwa, aczkolwiek też grałem cztery dwa trzy jeden. Z cztery cztery dwa jest taki problem, muszę przetestować też, bo kiedyś testowałem już, ale muszę więcej przetestować formację cztery cztery dwa z pomocą defensywną, czyli że mamy zamiast S P-ków to mamy S P D-ków. Nie wiem, czy wtedy się ciężej rozgrywa akcję, ale na pewno w cztery cztery dwa to delikatny wylew, przyznam, ale potem, potem patrzcie, jakie mikroruchy, ale go pięknie, to naprawdę, bo gościu nie wiedział, w którą stronę biec, zapomniał, jak się nazywa w tym momencie chyba. E, to właśnie w tym cztery cztery dwa wkurza mnie to, że jak mamy tych S P-ków zwykłych, tutaj podaję z półobrotu, już to mi się nie podoba ta akcja i pomiędzy, no gdzieś znalazł tą lukę, ale mecz był wygrany. No to właśnie mi się wydaje, że jak mamy te normalnych S P-ków, to oni są za bardzo oddaleni od linii obrony, jeśli bronimy i to mnie strasznie irytuje. Tutaj macie dwa zero i mamy mecz wygrany i bilans szesnaście do jednego, chyba tak jest, tu jest ten bydychron. No i to Tymane był, no i tutaj właśnie problem w tym Totymane, patrzcie, czyściutka sytuacja, no, no D H to broni, czyściutka sytuacja, D H to znowu broni, tu powinno być dwa zero, czyściutkie, mamy, wypracowaliśmy czyste sytuację, w-, bramka w końcu wpadła, tak, ale to już powinno być po meczu. Tutaj gdzie znalazł lukę, ciężko to powiedzieć, błąd w obronie czy nie błąd w obronie, tak czy siak to Tymane nam strzela i tutaj y, będzie to powtórzone, tak? Tak jest, patrzcie, powiedzcie mi, co robi w tym momencie, to jest problem, który jest, widziałem już też w FIFA dziewiętnaście non-stop, strasznie to irytowało. Dlaczego Renato Sanches w tym momencie łamie linię spalonego i kryje w tym momencie Politano, tak? To nie powinno być miejsce, on pow-, go w tym momencie nie powinno tu być, już nawet nie mówiąc o tym, że tą piłkę Tomorin powinien przejąć, ale nieważne. Meczyk przegraliśmy, jest bilans tam chyba, nie wiem, szesnaście dwa, coś takiego. No i kolejny mecz zaczyna się nieładnie, ale tutaj James tymi bardzo ładnymi mikroruchami znajdujemy wolne miejsce w polu karnym, Mbappé i o dziwo całkiem fajny finish, bo on tutaj miał maestro, więc miał jakieś dziewięćdziesiąt jeden wykończenia. Tu mogło być dwa do jednego, no tak, tak to działa, także znaczy no wcale nie działa, główki w tej fifie nie działają, ale Tutaj jest po raz kolejny gol. Popatrz, powiedzcie mi, patrzcie, powiedzcie mi, co te podanie ma sensu, widzicie? W tym momencie Tomori jest przed zawodnikiem i tak działa asysta podań. To jest też wielokrotny, wielokrotna rzecz, którą wspominam właśnie na tych relacjach fut Champions. Asysta podanie jest, no źle jest po prostu skonstruowana, ale musimy szybko tutaj dalej komentować. Jest osiemdziesiąta pierwsza czy tam druga minuta, tracimy gola na trzy do jednego w osiemdziesiątej drugiej minucie. Kolejna akcja, od razu po praktycznie po stracie tej bramki, dwa do trzech. osiemdziesiąta, już dziewięćdziesiąta minuta. Musimy odrobić te dwie bramki. Jedną odrobiliśmy, tutaj przeciwnik to czyta, ja oddaję piłkę, podanie w jakiś kąs przeciwników, Simon się przedziera, strzał w słupek. Ale piłka wraca do Simona, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, strzelamy na trzy do, na trzy do trzech. Mecz był totalnie pod naszą kontrolą, tylko on strzelił takie bramki, no. Tak to jest w fifie, nie będziemy tutaj narzekać, widzicie, agresywna obrona cały czas, generalnie staram się w ten sposób bronić mając, bo Tomori i Gabrielsen totalne, totalne kozaki, naprawdę. I naprawdę szczerze mówiąc, jak widzę, że ktoś ma jakiegoś Van Dijk'a, wydaje tyle hajsu na jakiegoś głupiego Van Dijk'a, to widzicie, macie dogrywkę i w końcu do nas wraca karma, że tak powiem. Tutaj sam na sam pustą bramkę nie trafiamy. <laughs> Ale w koniec, koniec końców tutaj było podanie do Bernardo Silva, który sobie na chillku mija <laughs> bramkarza, kładzie wszystkich i wygrywamy ten mecz w dogrywce pięć do trzech. Ale tu nam naprawdę było kupsko w majtach, bo przez te bramki, widzicie, osiemdziesiąta druga minuta była i przegrywaliśmy trzy do jednego. To mogło być po naszych marzeniach z, o top sto. No ale trzymamy się dalej. Tutaj znajdujemy lukę w obronie, Mbappé sobie wybiega. No to jest to, że jak się taka obrona głęboko cofa, to czasami właśnie łatwo jest znaleźć takie korytarze. To jest głupie w tej fifie, że obrona tak się sama cofa, bo to naprawdę z tego no, non stop się traci bramki. Ja też wiadomo strzelam z tego bramki, bo wiem jak to działa, tak? No ale tutaj widzicie, kolejny meczyk wygrany i trafiamy na taką bestię. Znaczy to nie jest jakiś taki optymalny skład, bo ten Huli to jest podrabiany, tak budżetowy. Był tam ten Osimhen, który też nie jest super kozakiem. A tutaj jakaś luka w obronie. Dziwnie ci moi obrońcy, patrzcie w ogóle, moi obydwaj środkowi obrońcy byli gdzieś na dole obrony, ale też popełniłem błąd. Generalnie dziwna bramka, tracimy gol na jeden do jednego. Tutaj ten piękny właśnie scoop ten pięciogwiazdkowy, wiadomo o co chodzi. No ale tutaj była dogrywka i mimo, że mieliśmy przewagę gościowej, absolutnie, absolutnie tylko karty grały, nie był dobry, to w końcu udało nam się strzelić gola i było dwa do jednego. Mieliśmy bilans dziewiętnaście do dwóch, tak jak właśnie macie w lewym dolnym rogu, gdyby ktoś nie zauważył. I kolejny meczyk, Piotr Parker, jakiś Polak, ale z nim chyba wygraliśmy. Już tutaj spoiler alert, co tutaj się wydarzy? Oceńmy tą bramkę, bo nie pamiętam tutaj. Tak, tu jest błąd w obronie. Powinienem tutaj, no tak to jest, jak się ma, <laughs> kurde, wiecie, R dziewięć, nie, dziewięćdziesiąt cztery, to naprawdę już jest kosmiczna karta i benka dwóch takich pięciogwiazdkowych słabszej nogi, to naprawdę jest straszna kupa w majtach. Ale tam popełniłem błąd, ponieważ powinienem zmienić się na prawego środkowego obrońcę. Zawsze w takich sytuacjach właśnie trzeba być najbliżej Przeciwnika po prostu, zmienia się na zawodnika, który jest najbliżej przeciwnika z piłką. Nie zawsze tak, czasami trzeba kryć podanie i tak dalej, no ale udało nam się meczyk wygrać i było dwadzieścia do dwóch. Naprawdę fajny był ten... O, to będzie chyba fajny gol, czy nie? Bo tak mi się coś kojarzy, że to będzie fajny gol. Ale nie pamiętam. Nie, to będzie chyba normalny gol. Ta, to jest normalny gol, nie, nic specjalnego. Ale mamy trzecią minutę, wygrywamy, ale tutaj stracimy bramkę, tak jest. O, tu będzie podanie, patrzcie na to. Patrzcie, <laughs> to podanie rodem z FIFA dziewiętnaście, patrzcie. Tyłem kompletnie i <laughs> jest sto osiemdziesiąt no-scope podanie, ale patrzcie, jak tutaj Daniel James się przedarł, leciutko cyknął piłkę i mamy dwa do jednego. Mecz był pod naszą kontrolą, to zaraz zobaczycie w ogóle, jak Daniel James biega z piłką. Tutaj troszkę farta do nas wróciło, ale też przytomne podanie trzy do jednego i będzie cztery i chyba nawet pięć w tym meczu. I naprawdę jak Daniel James biega, ten jego, wiecie, metr siedemdziesiąt, ta animacja biegania i ten prawie że maksymalny pace, to jest naprawdę piękna sprawa. On biega dosłownie jak w rzeczywistości. To jest naprawdę niesamowicie satysfakcjonujące do oglądania, jak on w FIFA biega szybko. I wygraliśmy tutaj, mamy dwadzieścia jeden do dwóch, walnąłem w mikrofon i trafiamy na takiego przeciwnika. I w tym meczu było ciężko, z tego co pamiętam, to jest jakiś Rusek, widać już, że gameplay jest beznadziejny. No gameplay był, bardzo ładnie go zrobiłem. Gameplay był beznadziejny, ale może nie aż tak beznadziejny jak w tym poprzednim weekend, to już, to już mówiłem wcześniej. Ale no naprawdę po tych pierwszych kilku meczach wróciliśmy do takiego naprawdę mozolnego, beznadziejnego fut Champions. Tutaj już mogło być spokojnie dwa zero, trzy zero. No, ale tak jak właśnie pamięć mnie raczej nie myli, tutaj ja miałem masę sytuacji z tego co pamiętam, a on sobie strzela tak z daleka, no ja miałem oczywiście toty Alissona, tak, ale widzicie, to był jego jedyny strzał, ja go totalnie jechałem w tym meczu, więc totalnie niezasłużony tutaj był remis, ale znalazłem uliczkę Danielem Jamesem, tutaj, a nie, to była inna sytuacja, tutaj go pięknie zrobiłem w balona, Berba Spin naprawdę, mało osób tego używa, tutaj przez, przez deale, naprawdę widzieliście, jak zawracałem wolno, nie tak to miało wyglądać. I podanie, które nie miało sensu. Zobaczcie sobie teraz jeszcze, powinno to, powinienem to chyba zmontować, że opatrzcie, te podanie w tym momencie, nie ma miejsca tutaj na te podanie, tak? Ale asysta podań sprawia to, że jakby Sanchez do tej piłki nie biegnie, a jego Neymar, czy kto to tam był, nie pamiętam, do tej piłki biegnie. I to jest właśnie głupie w tej FIFA, tak? Ja nie mówię, bo ja też wiadomo czasami jestem beneficjentem, że tak powiem, tej asysty podań, no ale to irytuje. No, natomiast tutaj było cztery do dwóch i trafiamy na Adiego. I Adi miał toty Kante w ogóle, co drugi mecz jakieś toty, naprawdę teraz każdy ma tak bogate skład. Tutaj Ham Adi nam przesunął bramkarza, przez to nie było bramki, no w czyściutkiej sytuacji. Tutaj przepuściłem piłkę, dziwna animacja była tym banerem, jakby wiecie, nie przepuścił tego między nogami swoimi, tylko tak to dziwnie wyglądało. Tutaj chciałem zrobić heel to heela, często tak się prawdopodobnie y, wam też się tak dzieje, nie, że jak robicie heel to heela czasami, to tutaj już też powinienem piłkę odebrać by the way, to właśnie z tego się robi berba spin. Ja myślałem, że poda i nie pokryłem tego strzału, ale nie podał. Aha, chciałem powiedzieć o właśnie o Berbaspinie, że to jest strasznie, no normalna bramka tutaj, bardzo ładna i było dwa do dwóch, yy, no ale tam poprzednia chyba była właśnie z takiego też wylewu, gdzie tam przyjąłem piłkę. Tak czy siak jest trzy do dwóch, meczyk był chyba pod naszą kontrolą w końcówce, tak, bo strzeliliśmy chyba tutaj jeszcze jedną bramkę Wracając do tego Berba Spina, bardzo yy, niewystarczająco często używany trik, w szczególności kiedy macie wolne miejsce i w nie biegniecie i przeciwnik musi za wami biec, to w tym momencie robi, robicie Berba Spina i wtedy to jest naprawdę no zabójcze, bo ten obrót jest, obrót jest tak szybki i ten początek animacji jest na tyle dziwny, jeśli jest szybki gameplay oczywiście, że ciężko jest na to zareagować i po prostu w mig jesteście w stanie kompletnie, wiecie, odwrócić się w, i biec w totalnie przeciwnym kierunku. To jest naprawdę O P. Tutaj chciałem podawać do Atala, nie chciałem tutaj podać. Mnie gra troszkę czy uratowała, czy, czy popsuła mi tą akcję, nie wiem, tak czy siak piękne przepuszczenie, z tego powinna być bramka, naprawdę ładna akcja, ale i tak meczek wygraliśmy i był tutaj Dariolino. I składzik, no niby nic specjalnego, ale teraz każdy, dosłownie każdy ma tego Ben Yeddera, to jest strasznie irytujące, bo jest taka, takie kupsko w majtach, jak tylko nasza obrona się cofnie i jest troszkę tego miejsca, tak jak tutaj widzicie, to on ma kupę w majtach, on nie wie, co ja zrobię, tak, czy ja zrobię dragbacka, czy ja się zatrzymam, czy ja pójdę ciągle w jedną stronę. No i strzelam prostą bramkę, naprawdę, ma, posiadanie takiego pięciogwiazdkowego, jeśli chodzi o słabszą nogę zawodnika, no to jest, to jest, to jest chora sprawa w tej fifie, te dragbacki są tak O P, ja nie mówię, że dragbacki są złe, bo o, to będzie piękna akcja, tak, tutaj znaleziono, znaleziono, co ja mówię, <laughs> znaleziono Jamesa, pięknie tak jeszcze przeczekałem i strzeliłem w drugą stronę i przeciwnik blokował, za to przeciwnik, obrzydliwy gol, obrzydliwy gol, wylew totalny. Aha, mówię o dragbackach, że niby jakby wiecie, nie lubię przeciwko jakby temu grać, ale z drugiej strony jak jest wolny gameplay i tak dalej, to czasami to jest naprawdę jedyny sposób, żeby wiecie, bo też trzeba wiedzieć, jak tego używać, tak? Więc to, to jest takie no fifty fifty, no korzystam też z tego, ale, ale nie lubię, nie lubię generalnie samego triku, samego, samego w sobie, no ale absolutnie nie chciałbym tego usuwać, ani nic takiego. Tutaj wygraliśmy meczek, mamy bilans dwadzieścia pięć do dwóch i trafiamy na kolejne by the way toty, ale trafiamy na takiego zawodnika. No i tak, ten mecz, z tego co pamiętam, to był chyba taki szczurzy playstyle, bo gościu miał chyba sześćdziesiąt procent posiadania czy coś takiego, nie pamiętam. Albo to był taki mecz, gdzie mieliśmy dużo sytuacji. Tutaj był normalny gol. Tutaj też gdzieś po prostu mu przeciwnik, znaczy zawodnik gdzieś wbiegł, wiecie, za plecy moich obrońców, ciężko było cokolwiek zrobić, nie, nie uznamy tego za błąd w mojej obronie. Ale uzyskujemy tutaj kontakt, że tak powiem, dwa do jednego. Pamiętam chyba, że w ten mecz to był chyba jednak taki, gdzie miałem dużo sytuacji, tak jest. Yy, I tutaj mieliśmy kolejną czyściutką sytuację, no to wiadomo, przejął mi piłkę, ale tutaj będzie czysta sytuacja chyba. Troszkę mikroruchów w kantę, podaję do Mbappé i tutaj będzie przed siebie pójdę i nie wiem czemu zapełniło mi pasek na cztery kreski. Przysięgam wam, nie strzelałem tego na cztery kreski. I kolejna tutaj sytuacja czyściutka. Powinno według mnie to wejść, no ale jego bramkarz, bo nie wiem, czy to był Total Alisson, chyba tak. Kolejna sytuacja, no czyściutki, czyściutkie tutaj pole, no ewentualnie może miałem troszkę mało miejsca, ale widzicie, miałem masę strzałów, on miał tylko te trzy strzały. Nie powinien to być mecz przegrany, ale przegraliśmy ten mecz. No cóż, to jest FIFA i tak to po prostu jest. Tutaj fajne mikroruchy Atalem, bilans dwadzieścia pięć do trzech. Podanie wykonałem wcześniej, więc nie wiem czemu tak to, tak to poszło, ale piłka wraca do Atala, podajemy do Ben Yeddera, Atal, w ogóle nie wiem czemu jakoś tak dziwnie to zablokował obrońca, to powinien być i tak gol. Troszkę może szczęścia, ale bramka nam wpada.
I tutaj kolejnego takiego spokojnego build-upu. Generalnie nie pokazuję wam za dużo build-upu. Tutaj tak samo, nie wiem czemu tak, tak wysoko dostrzelił, przecież to było tylko dwie i pół kreski tam chyba. Tak mi się wydawało, więc naprawdę <laughs> nie wiem, co pod koniec się działo, może pad mi się psuje. Tutaj okej, fair goal, gościu wbiegł w wolne pole, ciężko było to pokryć. Nie wiem, może, może gdzieś tam mogłem inaczej to obronić jeszcze. Trochę mikroruchu Ben Yedderem. I nie wiem, po raz kolejny <laughs> widzicie, to gameplay też wiecie, i właśnie to jest, to jest, yy, tu będzie chyba słupek, tak jest. No i niestety musimy teraz ściszyć ton, bo Tomiyasu poszedł spać. Tak czy siak, często mi piszecie na przykład też właśnie rzeczy, mefju, nie wiem jak wykańczać akcję, bo trafiam w słupki non-stop albo obok bramki i tak dalej. No właśnie, często jest tak, że na szybkim gameplayu strzał, który oddacie, by wszedł, a na wolnym gameplayu to wam wpada w słupek, bo piłkarz nie ma odpowiedniego balansu przez ten wolny gameplay i tak dalej, i tak dalej, już wam to tłumaczyłem. Natomiast to tylko tak wiecie, nawiasem chciałem przypomnieć. No i tutaj tym Berbaspinem robimy sobie troszkę miejsca i trafiamy gola na trzy do dwóch. Odrabiamy stratę, tutaj jeszcze będzie troszkę mikroruchów. Podanie do Kenta, no i pięć razy przy nogi, wiadomo, super zmiana. Wygrywamy tutaj meczyk dwadzieścia sześć do trzech i gramy ostatni mecz, naprawdę ciężki przeciwnik, ostatni mecz o top sto. By the way, tutaj nie mówiłem w tej relacji, ilu było graczy, którzy wbijają top sto i tak dalej, bo nie chciałem się tego nawet sprawdzać, ale nie było na pewno nikogo takiego, kto od razu mi się rzucił w oczy, takiego, o, wiem, że ten gościu regularnie jest pierwszy na świecie albo coś takiego, ale przypuszczam, że byli, no na dziewięćdziesiąt procent ktoś musiał być. No i tutaj zaczyna się meczyk, czy właściwie nie zaczyna się, bo to jest końcówka pierwszej połowy od karnego i myślę, no nie, przegrałem top sto przez taki głupi faul, czy to faul, czy nie, no po prostu się odbi-, odbiłem do gościa, który ma mniej siły. No i karnego widzieliście, obroniłem, pięćdziesiąta trzecia minuta i popatrzcie teraz na to, zatrzymuję się i patrzcie tą magiczną chwilę. <laughs> Przerzucam piłkę, nawet nie wiem jak ten trik się nazywa, znajduję, znajduję troszkę miejsca dragbackiem i Bernardo Silva, który wszedł z ławki, strzela bramkę na jeden do zera. Tutaj miałem troszkę farta, widzicie, przeciwnik ładne zwody robił, naprawdę ciężki mecz, bo przeciwnik był dobry, gameplay był wolny <laughs> i miałem tutaj troszkę farta, a tutaj już jest osiemdziesiąta piąta minuta, tam mogłem stracić bramkę, ale jej nie straciłem, agresywny odbiór Kante. Troszkę tutaj nie wiedziałem co zrobić, do kogo podać, znalazłem troszkę miejsca i Kante przywalił i tym oto strzałem przypieczętował bardzo mocno, bardzo mocna pieczątka to była, przypieczętował zwycięstwo dwadzieścia siedem do trzech, wygrywamy takim dziwnym, niepełnym składem. Fuck, powiecie, mefju, masz drogi skład i tak, masz toty Kante i tak dalej, ja nie mam takich rzeczy. No ale jednak to jest, nie wiem, za cztery miliony to jest skład, albo nawet troszkę więcej ciutkę, no a planuję składzik zrobić po nagrodach, po otwarciu paczek, no to mam zamiar taki składzik, nie wiem, za dziesięć milionów zrobić, więc to będzie naprawdę grubo. Na pewno nadchodzą też filmiki z kariery Mefinio, ale też nagrody i tak dalej, to wszystko będzie, natomiast no, w tym tygodniu będzie słaby Team of the Week, więc trzeba będzie poczekać. No i też trzeba będzie poczekać, aż w końcu się opróżnię z kart nieprzepisanych i tak dalej. Natomiast na ten filmik to by było wszystko, jeśli Wam się podobało, to oczywiście koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja już lecę, do zobaczenia wkrótce, trzymajcie się, na razie.